Lato z Radiem Rekord, nie przejmuj się kolego. Lato z Radiem Rekord.
Ten dzień zapamięta do końca życia. Mowa o mieszkańcy naszego regionu, która w słonecznym konkursie Radia Rekord wygrała nagrodę główną – samochód Kia Rio na rok od Kia Plejada. To była niezwykle emocjonująca chwila.
Jezu, samochód!
Zaskoczona pani Ania kluczyki do samochodu odebrała przed miejscem swojej pracy. Nie zabrakło uśmiechów, ale także łez wzruszenia.
Nadal nie wierzę, że to się stało naprawdę. Nie wierzyłam w to, że to, że to się wydarzy, tak? A, ale jest, dzieje się i jestem przeszczęśliwa.
Proszę powiedzieć, co pani napisała w swoim zgłoszeniu.
W swoim zgłoszeniu napisałam, że, że przydałby mi się samochód, żeby dojeżdżać do, do moich małych pacjentów, ale że będę szczęśliwa z każdego prezentu, bo liczy się każdy dar od losu, także no nie spodziewałam się aż takiego.
Wygrała pani coś kiedyś?
Nie, nawet cukierka.
A czy pierwszy raz pani startowała w słonecznym konkursie, czy było to już y, któreś z kolei podejście?
To był pierwszy raz, to było jedno, jedyne zgłoszenie i no nie, no nie wierzę.
Czyli jest to dla pani naprawdę szczęśliwy dzień.
To jest najszczęśliwszy dzień, <laughs> tak, to jest najszczęśliwszy dzień naprawdę. Odkąd pamiętam.
Gdzie zamierza pani jeździć? Ma już pani jakiś plan?
Wszędzie, wszędzie, pojadę nim wszędzie. Dziękuję. Dziękuję naprawdę z całego serca, dziękuję.
Jeszcze raz serdecznie gratulujemy. Przypomnijmy, że słoneczny konkurs Radia Rekord rozpoczął się w lipcu bieżącego roku i trwa do końca wakacji. Codziennie można wygrać wyjątkowe nagrody, między innymi rodzinne czteroosobowe zaproszenia do Energylandii w Zatorze oraz vouchery do Shintai Day Spa.